Coś jeszcze, o czym chciałem z tobą porozmawiać, to jakby dotyczy czegoś, z czym ja mam, powiem szczerze, to by największy problem. Wyobraź sobie krzywą normalną Gaussa, rozkład normalny krzywą Gaussa. I ja wychodzę z założenia, że jak mamy ludzi...
Love Polibuda.
Tak, no język inżynierski tutaj zrozumiemy wszyscy. No to o coś takiego chodzi. I teraz tak. Znaczy, o co tutaj chodzi, że ogólnie tu mamy największe zagęszczenie i mamy ogony potem. I ogony są mniejsze w liczebności, ale są skrajne oczywiście, bo są ogonami w tym rozkładzie. I ja sobie często o tym myślę w kontekście, dajmy na to, polityki czy jakiejkolwiek polaryzującej decyzji. I moje założenie, to jest, teraz mówię jakby jasno, to jest moje założenie jest takie, że w normalnym świecie, kiedy mamy jakieś interakcje, na przykład ja z tobą, zgadzamy się co do większości rzeczy, czyli jakby ten rozkład normalny nam się pokrywa, no i będziemy się różnili na ogonach, powiedzmy. I tak samo z każdym innym człowiekiem. Ka- jakby wszyscy, to jest moje założenie znowu, w moim gronie się będziemy zgadzali co do podstawowych wartości chociażby, ale będziemy mieli różne opinie na temat różnych spraw, ale to nie ma za dużego wpływu na nasze relacje chociażby. I wydaje mi się, że tak jest, ale to, co widzę w mediach społecznościowych czy w telewizji, to wydaje mi się, że to są te ogony, tylko że one mają zupełnie inną formę teraz. Bo osoby, które mają skrajne poglądy, są bardzo głośne i bardzo dużo szumu wprowadzają. I teraz no jakby moje pytanie jest takie do ciebie, czy możesz mi pomóc, jak nawigować w takim świecie, gdzie jak patrzę w ekran, to widzę skrajności, ale wychodzę na dwór i ich nie widzę.
Wiesz, tylko należy sobie zwrócić uwagę też na to, znaczy należy zwrócić uwagę też na to, że one cię kreują. No nawet tak jak mówisz o przekazach podprogowych, no ty to wyłapujesz z czasem dopiero, a na początku chłoniesz to jak gąbka i zaczynasz mieć te same wartości, te same, mówisz tym samym językiem, te same, tymi samymi treściami. No to jest mega niebezpieczne narzędzie. Jedyny sposób, żeby się w jakikolwiek, żeby chronić się w jakikolwiek, jakkolwiek przed tym, wydaje mi się, że to jest krytyczne myślenie i tylko wyłącznie ono da nam taką możliwość bycia tu i teraz, myślenie, podejmowanie decyzji na bazie naszego doświadczenia, a nie na bazie tego, co widzieliśmy. Myślę, że bez niego jakiekolwiek narzędzie, które zostanie wprowadzone, bo ja obstawiam, że biorąc pod uwagę kapitalizm, to tak będzie wyglądało, że będzie jeden agent do tego, będzie kolejny agent do tego, to będzie agent tylko i wyłącznie do podejmowania decyzji, więc jeśli będziesz musiał jakąś podjąć, to będziesz musiał go odpalić.
Każde z tych e, narzędzi będzie bazowało na pewnej case study, na pewnej grupie badawczej. Tylko że my nie jesteśmy w stanie nas wszystkich w jakiś sposób oszacować. Każdy człowiek jest na tyle dużym indywidualistą, znaczy ma prawo, ma możliwość bycia indywidualistą, bo nie każdy też chce. Ale biorąc pod uwagę, ile nas żyje i jak każdy z nas jest różny od siebie nawzajem, to my nie jesteśmy w stanie się w żaden sposób uśrednić. A taki, taka maszyna właśnie stara się to robić, czyli uśredniać. Przez to wyniki, które otrzymujemy, nie są stosunkowo relatywne. One, one bazują na pewnej statystyce, ale no statystyka ma pewne swoje mocne i słabe strony. Grupa badawcza to jest naprawdę słaba <laughs> strona. I może gdyby każdy człowiek na świecie w jakiś sposób stworzył swój profil i wgrał go jako próbkę i, i w ogóle swój sposób komunikowania się, to miałoby to lepsze, lepszą rację bytu. Ale w chwili obecnej no to, to jest tylko i wyłącznie szacunek na tych próbkach, które, które są dostępne. Więc no, o, bezpieczeństwo w tym przypadku polega na tym, że my, mimo tego, co nam wyrzuci taki komputerek czy, czy taka maszyna, jesteśmy w stanie krytycznie jeszcze przez to przejść i, i to przeanalizować. I jeszcze raz, mimo że to nie jest wygodne, wymaga od nas energii, czasami dużo tej energii, no to trzeba po prostu to robić.
Plusem też takiej sytuacji wydaje mi się jest to, że na przykład możemy zaznajomić się z tym, jakie idee występują, ogólnie rzecz biorąc, w takim morzu idei, powiedzmy. No to trochę tak, jeszcze jak były lata trzydzieste w Niemczech, to zanim nagrywaliśmy, o tym gadaliśmy. No to było wiele nurtów, które naraz się pojawiały. Dekadentyzm, no i faszyzm, który rósł w tle. I staram się jakby o tym pomyśleć jako echo tego, co mamy dzisiaj. Widzimy, powiedzmy, mniej więcej to samo. Nie chcę generalizować, ale mamy jednocześnie takie zachwianie wobec podstawowych wartości i mamy obrońców potem z jednej strony, którzy faszystami są. Plusem na pewno mediów społecznościowych jest to, że możemy szybciej to zauważyć, no ale jednocześnie to może bardzo szybko wpływać na ludzi, jak taki wirus, który się rozprzestrzenia. Oto taką dygresję ci małą tylko zrobię. Richard Dawkins to jest biolog bardzo fajny i on stworzył koncepcję memu, który wszyscy kojarzą. I tak jak on uznał, to jest jedna z jego definicji, czym jest gen, jakby jaka jest funkcja genu, w książce Samolubny gen określił, że funkcją genu jest to, że on chce się propagować i replikować. I to jest jego cel. My jesteśmy wehikułami, które pozwalają genom się replikować. Stąd samolubny gen, jedyną jego funkcją jest to, że się replikuje.
Ale to jest w domenie biologicznej, a w domenie kulturowej mamy mem, a nie gen. I tak samo mem chce się replikować i propagować, jak wirus. I wydaje mi się, że media społecznościowe świetnie pomagają w propagowaniu się tego typu memów. Oczywiście niektóre mogą być pozytywne, niektóre negatywne, no ale właśnie, może użyjmy takiej metafory biologicznej. My jako, nie wiem, układ odpornościowy możemy zauważyć szybciej pojawienie się tego typu wirusów, bo widzimy je dzięki mediom społecznościowym, widzimy, że mają jakąś trakcję mhm. chociażby. Ale z drugiej strony znowu mogą się szybko rozprzestrzenić, co też widzimy.
Wiesz, Mati, no to, to jest fajne, ale to wymaga od ludzi pewnego zaangażowania. A, a mam wrażenie, że ludzie tracą wrażliwość, że, że stajemy się coraz bardziej zobojętniali na to, co, co widzimy, to, czego doświadczamy, że nie mam wyrzutów do nikogo za, za taki, yy, za taki obrót spraw. Wierzę w to, że każdy swoją wrażliwość powinien pielęgnować indywidualnie, każdy ma inny stopień tej wrażliwości, ale zobojętnienie, które nam towarzyszy, wynikające z tego wszystkiego, co się wydarza cały czas tak na dobrą sprawę, już ponad pięć lat, bo te ostatnie pięć lat myślę, że były kluczowe w tym, w jakim jesteśmy w chwili obecnym etapie. To jest tylko pięć lat, a patrz, gdzie my właśnie jesteśmy. To też jest niesamowite, bo to nam obrazuje to, w jaki sposób możemy się za te pięć lat z tą technologią, którą mamy w chwili obecnej, rozwinąć. Ta, ta zobojętniałość powoduje w nas taką, taki brak życia w życiu, że z jednej strony to zdajemy sobie sprawę z tego, że nie wiem, chcę kupić mieszkanie, ale zarabiam średnią krajową, nigdy mnie nie będzie na to stać, to po co ja w ogóle mam się przejmować czymkolwiek, skoro moje życie jest takie. Albo no, idziemy w takie ekstrema, takie, że nie ma żadnego właśnie centrum, nie ma takiego racjonalizmu w tym wszystkim, tylko stajemy się obojętni, no bo skoro ja, mi się żyje źle, no to człowiek, człowiekowi, któremu się żyje, dzieje krzywda i też będzie mu się żyło źle, no to przecież mi też się żyje źle, to po co ja mu pomagać, skoro no wiadomo. Myślę, że inna narracja by była w momencie, kiedy było bardzo dużo pozytywów i każdy człowiek był szczęśliwy. Wtedy bylibyśmy bardziej wrażliwi na to, że ktoś jest nieszczęśliwy. A w dobie, kiedy każdy jest nieszczęśliwy, no to, to ba, nawet osoba, która jest szczęśliwa, jest tą, którą wszyscy chcą degradować też na nieszczęście, no bo czemu ona się aż tak wyróżnia? I to jest właśnie ten indywidualizm danej osoby, że ktoś podejmuje własne decyzje, przez co ma takie poczucie satysfakcji i, i szczęścia na tle osób, które są w, jakikol- w jakiś sposób szare.
Ech. Czyli co za tym idzie? No osoby, które są zobojętniałe, też nie będą miały potrzeby myślenia głębokiego na, na temat właśnie tego, że mogą być nawet manipulowane. Im jest to obojętne. Więc myślę, że takim pierwszym krokiem powinno być to, żeby zaangażować w jakikolwiek sposób ludzi do tego, żeby jednak mieli poczucie sprawczości.
No tak.
Tylko że właśnie brak sprawczości i to wszystko wynika też z pewnej wygody, którą udało nam się osiągnąć na ten moment. I z której raczej nie będziemy chcieli rezygnować, bo przecież lubimy, jak nam jest wygodnie.
Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.